Powyskakiwały mi same krostki na skórze głowy. Bardzo, nie, właśnie na odwrót. <laughs> Bardzo trudno jest obciążyć. Czas na produkty, które totalnie mi się nie sprawdziły. Cześć wszystkim, z tej strony MyHairTip. Witam Was ponownie na moim kanale. A dzisiaj podpowiadam na Wasze pytania, które zadaliście mi w okienku na Insta Stories. Poprosiłam Was o to, żeby to były różne pytania. Zobaczymy, co wyszło z tego, ponieważ nie sprawdzałam ich wcześniej. Postaram się je losować, żeby było jeszcze ciekawiej. Zaczynamy! Dobra, i przyznam szczerze, że trochę ich się zebrało. Będziemy sobie po prostu losować. Te, które się będą powtarzać, to będę jakby omijać, jeśli odpowiem na nie już wcześniej, także i będę wybierać po prostu kolejne. No więc przechodzimy. Losuję. I tu. Kiedy zaczęłaś swoją przygodę z włosami? No i u mnie generalnie historia włosowa rozpoczęła się około 10 lat temu, czyli już no, spory kawał czasu minął, ale nie oszukujmy się, nie wyglądało to tak, że wiecie, wcierałam wciereczki, tutaj serum silikonowe i tak dalej, że tak długo świadomie dbam o włosy. Nie. Świadoma pielęgnacja u mnie jest od kilku lat, nie umiem tego dokładnie określić, bo wszystko jakby przebiegało, wiecie, stopniowo. Te moje same początki to były bardziej, wiecie, metody prób i błędów, gdzieś tam jakieś maski DIY, jakieś pukanki, nie do końca wszystko było dobre, jakieś cały czas złe nawyki, o których się dowiadywałam, że o kurde, jednak są złe i tak nie można robić. No i też z czasem widziałam na swoich włosach, co jakby działa, a co nie działa, co źle wpływa na te włosy. No metodą prób i błędów doszłam do tego, w którym miejscu jakby teraz jestem. Losujemy kolejne. I tu. Jakiego łagodnego szamponu obecnie używasz? No i jeśli chodzi o moje takie ulubione, łagodne szampony, są to zdecydowanie te od Anwen. Jeśli tutaj bliżej mnie poznacie, osoby, które mnie nie znają na Instagramie, to doskonale zrozumiecie, jak bardzo cenię sobie tą markę. To jest szampon pomarańcza i bergamotka i to jest łagodny szampon, w sensie delikatny szampon w piance. Uwielbiam szampon w tej postaci, z tego względu, że nie trzeba go rozpieniać, jest super delikatny, świetnie oczyszcza skórę głowy, także bardzo polecam i oczywiście pięknie pachnie, bo to też jest ważne, pamiętajcie. I tutaj mam brzoskwinię i kolendra, też delikatny szampon do suchej i wrażliwej skóry głowy. Bardzo polecam oba te produkty, to są moje ulubione aktualnie. Czas na kolejne pytanie i losowanie. Kochasz swoich fanów? <laughs> Tak, oczywiście, że tak. Uwielbiam po prostu tą naszą taką relację, tą naszą społeczność, że się tak wspieramy, że jesteśmy taką rodziną MyHairTipową. To jest po prostu wspaniałe. Bardzo to doceniam. Doceniam każdą pojedynczą osobę. Mam świadomość, ile osób mam aktualnie na Instagramie i no mówię, każdą pojedynczą osobę tak bardzo doceniam i cenię sobie. Uwielbiam Was <laughs> po prostu. Kolejny to. Po jakim czasie można zauważyć zmiany w wcierce, na przykład babyki, porost włosów? Ja jestem zdania, że przy regularnym wcieraniu wcierki takie pierwsze efekty mogą być zauważalne mniej więcej tak co najmniej po miesiącu stosowania, ale takie prawdziwe efekty, takie już pewniaki będą dopiero widoczne po półtorej miesiącu, po 2 miesiącach wcierkowania. Różnie to ogólnie bywa, ale tak 2 miesiące to jest po prostu najlepszy czas na przetestowanie na przykład wcierki, czy dała Ci najlepszy przyrost, pomogła Ci jakby z wypadaniem, w sensie, że zmniejszyła je i tak dalej. Takie dobre 2 miesiące, ale najwcześniej to bym powiedziała taki dobry miesiąc, półtorej miesiąca, coś takiego. Dobra, kolejne to. Co sądzisz o wcierce Banfi? Polecasz ją, czy lepiej wybrać inną? Jaką? Jeśli chodzi o taką wcierkę na start, że tak powiem, dla osoby początkującej, która nigdy nie miała żadnej wcierki, poleciłabym inną zdecydowanie, z tego względu, że Banfi, ona jest na bazie alkoholu i po pierwsze nie jest dla wszystkich, po drugie trzeba znaleźć tą częstotliwość i ogólnie też balansować ją między jakimiś łagodnymi wcierkami. No a ja, tak jak mówiłam, bardziej poleciłabym jakąś wcierkę łagodną, typu Sattva Henna i Amla, Anwen Grow Me Tender. To są wcierki łagodne i zdecydowanie ciężej jakby sobie z nimi zrobić jakąś krzywdę. Jeśli już ktoś by się naprawdę uparł, żeby jej używać, to myślę, że tak w częstotliwości, nie wiem, na początku raz w tygodniu. Dobra, kolejne. Czy pomiędzy zużyciem jednej wcierki trzeba robić przerwę przed rozpoczęciem kolejnej? Moim zdaniem nie trzeba, ale jeśli chodzi o takie ogólne przerwy w wcierkowaniu, no to warto raz na jakiś czas sobie zrobić przerwę. Zaleca się, żeby jak na przykład codziennie wcieracie wcierkę przez kilka miesięcy, to warto sobie zrobić chociażby tydzień przerwy, 2 tygodnie, a nawet miesiąc. I często właśnie spotkałam się z opiniami i sama tak zresztą miałam, że faktycznie po takiej przerwie te wcierki jakby lepiej działały i był no lepszy efekt, więc jakby coś w tym jest. Dobra, losuję kolejne. To. Jakie są Twoje top najlepsze i najgorsze kosmetyki do włosów, jakie używałaś, testowałaś? Dobra, i takie moje 3 top najlepsze produkty do włosów, jakie testowałam, to Darling Clementine. Jest to serum nawilżające do skóry głowy. Pokrótce Wam powiem, o co z nim chodzi. Najbardziej uwielbiam to serum nakładać na świeżo umytą skórę głowy, najbardziej na taką wypeelingowaną, oczyszczoną. I tak, aplikuję sobie to serum, nie dość, że mi świetnie nawilża skórę głowy, reguluje mi pracę gruczołów łojowych, czyli skóra głowy się tak nie przetłuszcza. To po trzecie i po prostu to jest moje odkrycie, jeśli o to chodzi. Odbija mi włosy od nasady, kiedy nałożę to serum i później suszę włosy z głową w dół, mam po prostu takie piękne odbicie po tym. Zdecydowanie ten produkt. Kolejny produkt to również tej samej marki, czyli marki Anwen. Szampon Wake It Up kawowy, enzymatyczny. I dlaczego lubię ten produkt? Z tego względu, że jest to 2 w 1. Mamy tutaj peeling i szampon. Jest to, wiadomo, szampon oczyszczający. Tą drugą pianę pozostawiam na 2-3 minuty, żeby to tutaj wszystko zadziałało. Zapach jest po prostu obłędny. Uwielbiam zapach kawy, ale to jest po prostu jakiś kosmos. Świetnie też mi odbija włosy od nasady, co też sobie bardzo cenię. Ten produkt w połączeniu z tym produktem to jest po prostu hit. Trzeci najlepszy produkt, możecie się domyślać jakiej <laughs> marki. Jest to maska kokos i glinka. Jest to maska, która ma cały pech w sobie.
Ona jest przeznaczona do włosów niskoporowatych i powiem Wam, że to jest naprawdę hit. Uwielbiam tą maskę, gdzieś tam na YouTubie możecie znaleźć ją w ulubieńcach, jest dla mnie hitem, odkryciem już zeszłego roku, co prawda, ale cały czas to się nie zmienia. Tak jak mówiłam, ona ma cały pech, jest na tyle taka lekka, delikatna, że wygładza włosy niskoporowate. Wiecie, generalnie niskopory bardzo ciężko jest, bardzo, nie, właśnie na odwrót. <laughs> Bardzo trudno jest obciążyć, a ta maska totalnie tego nie robi. Nie dość, że włosy są takie fajne, lekkie, przyjemne i są jeszcze tak delikatnie wygładzone, ale nie przeciążone. No i zapach kokos, który mnie kupił totalnie. Uwielbiam. No i teraz czas na produkty, które totalnie mi się nie sprawdziły. Chyba najgorszy ze wszystkich tych produktów jest ten, to jest szampon Eveline, enzymatyczny, oczyszczający peptydy i tak dalej. Użyłam go tylko raz i no po prostu tego żałowałam, z tego względu, że bardzo, ale to bardzo podrażnił mi skórę głowy. Ja nie wiem, co tam się stało, ale powyskakiwały mi same krostki na skórze głowy. Sakra skóra głowy mnie na maksa swędziała i jestem pewna, że to ten produkt z tego względu, że do swojej pielęgnacji wprowadziłam tylko i wyłącznie ten produkt, nic więcej. Ja nie polecę, <laughs> o to jest, wiecie, to jest najgorsze, to jest 500 ml, ja zużyłam go tylko raz, nie wiem. I kolejne dwa produkty, które również mi nie podeszły, są to peelingi. Oba to są właśnie peelingi, ten jest z jakimiś pestkami, takimi dosyć ostrymi. I właśnie to mi się bardzo w tym nie spodobało, nie zużyłam właśnie tego za dużo. Mam delikatną skórę głowy i bardziej preferuję jakieś takie, wiecie, peelingi enzymatyczne, kwasowe i tak dalej. Taki peeling z drobinkami, gdzie po prostu szoruję po tej skórze głowy, ścieram ją, totalnie mi się nie sprawdził. A tutaj mamy peeling z wianka. On jest bardzo dziwny w konsystencji, ponieważ zachowuje się jak takie masło, jak taka trochę maść z cukrem. Też totalnie mi to nie podeszło. Miałam potem jakiś przyklap życia. No nie sprawdziło mi się i tyle to. Dobra, i losujemy kolejne pytanie. To na czym polega chelatowanie? Chelatowanie jest to zdejmowanie nadmiaru minerałów, które osadziły się nam na włosach przez twardą wodę, którą mamy w kranie. Czasami naprawdę jest to po prostu efekt wow, kiedy zastosujemy sobie taką maskę. Jest też taki szampon chelatujący. Dokładna instrukcja tego, jak to zrobić, jakie są sposoby, jak długo trzymać, co to robi i tak dalej. Wszystko to będzie. Dajcie mi chwilkę i wszystko będzie opublikowane. Jeśli jeszcze nie śledzicie mnie na Instagramie, no to serdecznie Was zapraszam. Wstawiam tam ciekawe stories, jakieś pogadanki i tak dalej. Bardzo Wam dziękuję za obecność, za wysłuchanie mnie. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej. No i to już tyle. Pa!